Każdy chciał, no ale niestety czas, czas jest zbyt krótki.
Ja byłem tym szczęśliwcem, któremu się udało wjechać tym wysięgnikiem na pięćdziesiąt metrów, także no, robi to niesamowite wrażenie.
Mieliśmy fantastyczną okazję zobaczyć, jak wygląda firma od wewnątrz.
I'm very happy about this, of course, because it's, I don't know before to stay here that there is one architecture, Italian architecture that built this building, but okay.
Pierwszego grudnia z wizytą do Lotosu przybyli siatkarze oraz sztab szkoleniowy Lotosu Trefl Gdańsk. Zawodnicy, którzy są rewelacją obecnego sezonu Plus Ligi, zwiedzili rafinerię, spotkali się z pracownikami LOTOS Straż, a najodważniejsi z nich obejrzeli zakład z wysokości wysięgnika wozu strażackiego. Po tych emocjach był czas na spotkanie z władzami Lotosu oraz wspólne pamiątkowe zdjęcie.
No, I have to be honest with you. Uh, we make one mm, good first part of the season, but we try to do our best uh, until the ending. We know exactly this is not easy to repeat one amazing um, uh, uh, series of victory that we made in this first part of the season, but we work in this direction for to arrive in the best condition for the playoff. After that, we look what's happened.
Na pewno gra w europejskich pucharach podniesie rangę i poziom sportowy drużyny, jak i całej firmy. Dlatego no, będziemy robić wszystko, co w naszej mocy. Będziemy ciężko pracować, żeby w te puchary europejskie były w Trójmieście, co się wiąże z tym, że musimy naprawdę znaleźć się w czołówce Plus Ligi.
Bardzo ważne jest to, z czego bardzo się cieszymy, jak ten zespół podchodzi do obowiązków, jak ciężko pracuje, jak dobrze spełnia swoje obowiązki i to jest dla nas bardzo, bardzo ważne, ponieważ jeszcze sezon przed nami do końca, jeszcze bardzo długi. Wierzymy, że będzie on realizowany dalej tak jak do tej pory, no i że będziemy wspólnie budowali markę naszego jednego ze sponsorów tytularnych głównego, czyli Grupy LOTOS.
Chcielibyśmy na pewno dobrze się zaprezentować w tym sezonie. Na razie nam się udaje, myślę, że całkiem nieźle, ale sezon jeszcze jest długi, przyjdą play-offy, prawdopodobnie w nich zagramy, zobaczymy wtedy, gdzie będziemy i będziemy mogli trochę realniej do tego podchodzić, ale na pewno chcielibyśmy powalczyć o to, żeby być jak najwyżej.
No dwadzieścia sześć punktów, do, dobrze sobie radzą. Fajnie, że, że, że mamy taką drużynę i że y, mieli czas do nas też przyjechać, także jesteśmy zaszczyceni ich obecnością.
Cele się nie zmieniły na ten sezon. Cały czas naszym celem jest play-off. Oczywiście no, ten początek sezonu jest dla nas wyśmienity, nie ma co ukrywać, że te wszystkie, ta seria zwycięstw ośmiu z rzędu na samym początku no, na pewno robi wrażenie, ale czy jestem zaskoczony? No, po tym, jak ciężko przepracowaliśmy okres przygotowawczy do tego sezonu z nowym trenerem, który nas prowadzi, czy jestem zaskoczony? Cieszę się, że, że to, co tą całą pracę, którą włożyliśmy w okresie przygotowawczym, to się wszystko przełożyło na boisko i, i dzisiaj widzimy tego wyniki. Zmieniam stację, jeżdżę już tylko na LOTOS.